Siemano, siemano. Mamy dużo czasu, więc nie będę się streszczać. Otóż w ostatnim czasie, analizując swoją sylwetkę, doszedłem do wniosku, że moje mięśnie najszersze grzbietu w swojej istocie rzeczy są najwęższymi grzbietu i postanowiłem coś z tym zrobić od następnych treningów pleców. Tymczasem jednak, żeby podbudować się psychicznie, mentalnie, żeby podnieść jakoś swoje ego, postanowiłem w domowych warunkach podciągać się na drążku maksymalną ilość powtórzeń, uwaga, z doczepionym 20-kilowym obciążeniem. A jako że, tak jak wspomniałem, będzie to w domowych warunkach, zacznijmy od tego, żeby pokazać, jak wygląda te 20-kilogramowe obciążenie. No dobrze, tak to wygląda. Dwa sześciopaki wód mineralnych, co łącznie daje jakieś 18 kg. Plus dwa glany, jakieś 2 kg. Jak łatwo sobie można policzyć, 2 kg plus 18 równa się 20 kg. I na tym oto drążku będę próbować się podciągać maksymalną ilość powtórzeń. Jak widać, wstępnie się już pozbierałem, ale powiem wam jedno. Lepiej normalnie ćwiczyć na siłowni, a nie róbcie tego w domu. Chyba już wiem, jakie będę mieć postanowienie noworoczne. Pozdrawiam.